Kupiłem tego MaxGera, to jest ten MaxGer z manszetą gumową. No po prostu się okroiła, więc wychodzi na to, że mimo że to jest guma, no tego nie widać, ale musicie mi wierzyć, to jest guma. O, widzicie? Widzicie, dalej też pęka. To jest po prostu, jakby to powiedzieć, kurwa jest do dupy, no. Cześć. No chyba się porobiło źle. No jakiś fatum czy coś, nie wiem. Jeden komentarz miałem bardzo trafny. <laughs> Już po zdiagnozowaniu tego. Byłem po prostu na wymianie opon i patrzę i kurczę, nowa rzecz, MaxGer i rozerwana osłona, manszeta przegubu. O, wow. Nie wiem. Wychodzi na to, że ci, którzy pisali, to mają rację. Robię po prostu już po dwa razy naprawdę ten przegub lewy. Uważajcie, uważajcie, uważajcie na części zamienne. Powiem tak, nie przypuszczałem, bo ktoś mi polecił ten MaxGer, mówił, że jest ok i tak dalej. Nie przypuszczam, żeby ta manszeta się sama okroiła. No, nie wydaje mi się. Obawiam się najgorszego, że się mogło na frezie przekręcić. Znaczy, normalnie samochód jedzie dobrze, normalnie wszystko, nic tam nie. Ale jeszcze tego nie rozebrałem, natomiast już mam podejrzenia. Trudno, nienawidzę czegoś robić podwójnie. Zawsze staram się, zresztą ci, co oglądają te moje filmiki, że staram się jakoś to robić. Natomiast utwierdziłem się w przekonaniu, że jakość części zamiennych, nawet nie przypuszczałem, że może być aż tak fatalna, bo coś tu jest naprawdę nie tak. Zaraz się okaże co. Mam nadzieję, że nie będę półosi musiał kupować albo nie wiem, albo piasty, nie wiem. Zobaczymy. No cóż, tutaj przez przedłużkę. Nie chcę robić całego filmu takiego, bo już ten film, jak to wymienić, to już robiłem. Wykręcam tą oryginalną śrubę. Tak trochę pokażę i podlinkuję do tamtego filmu i tyle, bo sama technicznie wymiana tego to już tam była pokazana. Tutaj trzeba mieć specjalną końcówkę, bo to jest taki element, klucz 24, tak, o, tego typu końcówka. No i rozbieram teraz, zobaczę. Mówię, już nie będę tak nagrywał, po prostu sam fakt chcę zrobić. Może kogoś uchroni to przed kupnem. No gówna po prostu, no ja nie wiem, montaż był prawidłowy i tak dalej, wszystko zmontowałem tak jak powinno być. Zapinka się wczepiła, zobaczymy co z tego wyszło.
No tak, żeby to wszystko wypiąć, jak się tutaj puknie i poprzez tą śrubę, ona jest w komplecie, taka dłuższa po prostu, mówiłem w poprzednim filmiku. No ale dobra, niech będzie, jeszcze raz pokazuję. Po prostu trzeba ją wkręcić ze 2 cm, puknąć w łeb i tyle. I przegub się cofnął. Tutaj jest ok, bo bałem się, że się gdzieś tutaj może zaczął przekręcać i dlatego ta osłona pękła, zaraz się dowiem, ponieważ muszę ten przegub zdjąć, ale w międzyczasie jak tutaj się puknie, no to ja to sobie odkręcam te trzy śrubki. To jest ta łapa, mocowanie, o, widać. Trzy śruby te, znaczy nakrętki, żeby odeszło to z łapy, łapy trzeba w dół, tak, to odchodzi i końcówkę drążka kierowniczego. Tutaj trzeba po prostu wypukać. Jeżeli jest zła, to by trzeba było ją wymienić od razu, ale tu jest ok. Nie ma jakiegoś luzu. Zawsze dwa podnośniki. To mówię wszystkim, bez względu na to, czy ja się kurwa mylę, czy po prostu coś, czy coś mi się naprawa nie uda. Nie ma, że nerwy, nie ma, że się spieszę, nie ma, że dwa razy to robię, to już ło, szybko, szybko, bo ja już jestem po prostu nauczony. Nie, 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 absolutnie. Na podnośniku, gdybyście mieli tu rękę, ta tarcza by się na przykład opuściłby się samochód, to może rękę odciąć. No nie chcę mówić takich rzeczy, po prostu zawsze dwa podnośniki. Ja jeszcze sobie tutaj belkę położę. Dobrze. Dobrze. Co dalej? Muszę tu wkręcić teraz tą śrubę i wykręcić, żeby się cofnął z kolei półoś, żeby się cofnęła. No i tak. Przegub już zdjąłem, ale nagrywam, żeby zobaczyć. Tu trzeba wkręcić śrubę. Samochód na biegu. No i wkręcam kluczem 27. Wkręcam, wkręcam. Na początku idzie ciężkawo, bo musi się zsunąć z zapinki. Jak się zsunie zapinki, to już zeszło. Tutaj było coś bardzo ciężko. No ale zeszło. I mówię, już go wykręciłem. Tak to wygląda. No jest cały uwalony, wiadomo. W tym smarze. To jest taki smar litowy. Chodzi o to, żeby w niskich temperaturach nie twardniał. No i co? Końcówka półosi. Nie widzę, żeby się tutaj na szczęście coś obróciło. Ostrość, ostrość. Ta zapinka tutaj jest, uf. Czego się bałem? Bałem się, że po prostu obróciła się ta półoś. Kurczę, to byłaby tragedia, bo już trzeba byłoby całą półoś zmieniać. Ale nie widzę. Nie widzę. Tutaj ten frez jest ok. Zaraz tą zapinkę wyjmę.
O, teraz lepiej widać. Tego się bałem, tego nie ma. Założę sobie inny przegub po prostu. Ja już nie chcę po prostu tego przegubu. Zwłaszcza, że ktoś mi napisał, że MaxGear, zresztą kilku mi napisało, że jest coś nie do końca. Jeszcze tutaj się przyłożę. O. Nie, no jest cały. Nic się tutaj nie dzieje. Także tak, to już tego chwilę nie pokażę, po prostu czeka mnie czyszczenie. Trzeba rozpiąć tutaj śrubokrętem czy coś, po prostu przeciąć te opaski. Czyżby po prostu, nie wiem, ten przegub, ta osłona, ta manszeta była do dupy, ale jest gumowa, no nie wiem, rozwaliło się, po prostu trochę jestem załamany, bo no i trochę powiedzmy wstyd, tak, no kurczę, pokazuję na YouTubie tysiącom ludzi, a robię coś po dwa razy. Nie wiem, teraz już mam w dupie, kupiłem GSP, ten numer tutaj, wszystko sprawdzane po 3 razy, czy to jest na pewno do tego. Cały komplet, smar, przegub, osłona, no ma tutaj też tą śrubę do wyciągania, ja już mam ją z poprzedniej. No i zobaczę, jak to będę montował, jak to będzie wszystko, jak to wygląda, jak to będzie wyczyszczone ze smaru. Teraz tak, półoś cała. Wyczyściłem wstępnie, jeszcze tutaj będę sprayem do czyszczenia to ten wielowypust czyścił. Natomiast ten przegub MaxGear, co mogę o nim powiedzieć? Stanę sobie tutaj ze światłem. No nie bardzo. O, może tak. Ten wielowypust wygląda na ok. Wbrew moim wcześniejszym obawom, że coś mogło tutaj przeskoczyć i dlatego ta manszeta pękła znowu, chociaż jest gumowa. Natomiast faktem jest, że wchodzi troszeczkę za luźno. On po prostu wszedł troszkę za luźno. To znaczy półoś w niego wchodzi z jakimś luzem. To jest bardzo mały luz, ale na tym oryginalnym, co tu było od nowości, takiego luzu nie było. Ktoś mi zwrócił w komentarzu uwagę, to nawet z filmiku. Ja po prostu to montowałem, no to wszedł. Jakiegoś tam luzu nie czułem, ale on minimalny jest, więc chyba tu jest coś nie tak. Natomiast sprawa manszety. Po prostu chyba mam pecha. Czyli ogólnie można przyjąć, że ten przegub no był okej, tak, w miarę. Mimo tego, powiedzmy, tej sprawy, jeszcze raz powtarzam, że troszeczkę jakby za łatwo wchodziła o tutaj ta końcówka półosi. On jest, to jest druga część manszety. Jest gumowa.
Jest, ale okroiła się o tak. Idealnie. No i ktoś mi powie dlaczego. Czemu, jeżeli oryginalną przed laty no po prostu gdzieś zawadziłem, chyba jeździłem gdzieś po jakichś duktach leśnych, bo no ale tam chyba się to zrobiło. Dobra, oryginalna poszła, to najpierw kupiłem, też mój błąd, kupiłem spidan, spidan się pękł, tylko pękł tutaj przy samym, o tu, przy samym tutaj, pękł, to jest tam na filmiku, wymieniłem sam spidan, całą tą manszetę, ona była plastikowa, dobra, mówię plastikowa, teraz wymienię całość, bo już mi się nie chciało, chciałem szybciej, kupiłem tego Maxgera, to jest ten Maxger, z manszetą gumową, no po prostu się okroiła, więc wychodzi na to, że mimo, że to jest guma, no tego nie widać, ale musicie mi wierzyć, to jest guma. I tak porównuję ugięcie tej gumy. O, widzicie? Widzicie, dalej też pęka. To jest po prostu, jakby to powiedzieć. Natomiast manszeta ukroiła się sama. Tutaj nic nie ma, żeby się ukroiła, ale widzicie dlaczego. Widzicie dlaczego. O, są zastrzały już na następnej harmonijce. O, są zastrzały. Spróbuję to reklamować. Znaczy, no będę reklamował, bo szlag mnie trafia, jeżeli coś takiego jest. Tak być po prostu nie może. No kupuje się przegub, ktoś mi jeszcze poleca MaxGear, wszystko niby okej. Osłona gumowa, no i co z tego, że gumowa? Proszę bardzo, jakie zastrzały. No na całej powierzchni zastrzały, już na następnej, czyli ona po prostu nie wytrzymuje roku, nie wytrzymuje roku. Ja sprawdzę dokładnie ile, kiedy ja to kupowałem, bo mniej więcej gdzieś z pół roku temu, do roku, nie więcej. I ja muszę od nowa to robić i zajmować sobie swój czas. Bardzo lubię coś naprawiać przy samochodach, ale nie cierpię robić czegoś po dwa razy. Także jakość, panowie i panie, zwracać uwagę na jakość, bo są totalne buble, totalne buble. Pojechałem wymienić koła, jak zobaczyłem teraz niedawno, że mam rozwaloną manszetę, wszystko smarem zapieprzone tutaj. Szmelc. O, to jest ta część. MaxGear. Jeszcze mam pudełko. O, tak jak mówię, zastrzały, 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 zastrzały na całej powierzchni następnej tutaj harmonijki. O.
Zastrzały. Taka jakość manszety gumowej. O, widzicie? O. I tak tutaj już trochę mniej, ale też już się tworzy. I tak samo tu, tylko wyczyszczę i wyślę wam to w cholerę. Będę to reklamował, ja mam tylko pracę niepotrzebną. Teraz przystępuję do założenia z powrotem w odpowiedniej kolejności. GSP. Zobaczymy GSP, jak się będzie sprawować. Mam tutaj GSP przegub. Tu wszystko trzeba tym smarem. Tu mam smar. 74 zł za cały komplet przez internet. W jakiejś hurtowni. Manszeta. Nie wiem, nie podejmuję się stwierdzić teraz jakości tej manszety. Zobaczymy. No niby też gumowa, no ale tamta też była gumowa. Troszeczkę tutaj ma inaczej zrobione, tu ma jakby tak, o tak, troszeczkę inny profil jest tej manszety, to znaczy wygląd, ale podejrzewam, że to będzie wszystko to samo. Zapinki i tutaj dystanse. Trzeba te dystanse wsadzić tak jak teraz. No ja już to pokazywałem na poprzednich filmikach. Po prostu tą krzywizną wypukłą do środka, a ten pierścień o tak jak teraz. O, tak jak teraz. Wsunąć, tylko że zaraz, bo najpierw muszę manszetę. Nasunąłem manszetę. Tak jak mówiłem, pierwszy dystans taki w ten sposób, że wypukłem do wewnątrz, do środka samochodu, później ten odwrotnie. Zresztą pokazywałem to. Założyłem tutaj zapinkę, wcisnąłem, po prostu się wciskają tak, cyk. O, ona jest tutaj przecięta. Jest zapinka. Teraz napełnić trzeba ten przegub załączonym smarem. Po prostu trzeba go tutaj wcisnąć. O. To trzeba zrobić dokładnie. No, najlepiej pobrudzić sobie po prostu palce, bo o co chodzi? Ja tam trzeba by było wewnątrz jeszcze go, także to śrubokrętem nie zrobię czy czymś, po prostu trzeba tam palcem. O, no jest to właśnie taka robota. Jak się kupi jakościowo kiepską część, tylko czemu takie części są na rynku w ogóle? Jeżeli on kosztował mniej więcej tyle samo co GSP i mam nadzieję, że GSP będzie miał jakościowo tą manszetę lepszą. Zobaczymy.
Tutaj mi żona <laughs> nagrywa i mówi fu. Tego smaru jest całkiem sporo. Końcówkę to ja wrzucę właśnie pod tą osłonę gumową, wcisnę. O. Chodzi o to, żeby on sobie tam wypełnił całą tą przestrzeń z drugiej strony tych kulek. O.
Później ci się to umyje palec?
Czy mi się później umyje? Może nie. Tu nasadziłem przegub. Wkręciłem trochę śrubę ze 2 cm i po prostu takim pukaniem on sobie tam wchodzi. Musi wejść tak, żeby ta zapinka tam przeskoczyła i tu po prostu nie było luzu na tym pierścieniu z dystansem. O, nie ma luzu, więc już doszedł. Resztę smaru, który został, trzeba tam wcisnąć pod tą manszetę i założyć opaski. Tak to wygląda. Zacisnąłem tutaj opaskę większą, tutaj mniejszą. Szczegółowo to tak jak mówiłem, odsyłam do <laughs> moich dwóch filmików, czyli przygodę, już można by to nazwać serialem pod tytułem Przygoda z przegubem i manszetą, czyli jak nie zostać ofiarą kiepskich części. No tak to wygląda. Czy będzie chodzić GSP? Jak nie będzie, to już po prostu no nie wiem. Nie wiem jeszcze, co zrobię, <laughs> ale myślę, że ta firma będzie ok. Symbol, jaki kupiłem, pokazuję jeszcze raz. Taki symbol. Teraz przystępuję do wsadzenia tego. To już mówię, nie będę nagrywał. Chcę to skończyć. Przegub wsunąłem. Pozostaje tutaj dokręcić końcówkę drążka. Te trzy wkręty od spodu trzymające łapę. O, tą łapę. No i klucz dynamometryczny 180 Nm. O, dokręcone. Koło założyć, lewarki. I słowo końcowe. Słowo końcowe jest takie. Naprawdę trzeba uważać na części. Części są tragiczne.
O ile ten przegub jeszcze mógłby być, ale ja mam to w dupie, muszę mi zwrócić za całość, bo się jeszcze musiałem narobić. Tak, takie zastrzały no muszę to jeszcze raz sprawdzić, ale pół roku temu to robiłem. Jakoś tak, 6-8 miesięcy, coś takiego. Jak się umyję, to piszę do sklepu, w którym to kupowałem. Muszę mi oddać. Ja po prostu nie będę spędzał życia, żeby co trochę wymieniać manszetę, bo raz ta oryginalna pękła. Tak wygląda ta, która jest teraz założona. Wszystko niby wygląda ładnie, no ale cóż, tamta wyglądała też ładnie. To byłoby na tyle. Zobaczymy jak dalej. W każdym bądź razie ja jak coś jest nie tak, to pokazuję. Jedni się śmieją, że rzeczywiście źle od początku robiłem i tak dalej. No wiem, no wiem. Jakaś tam nauczka. Niewłaściwie mi ktoś polecił i tyle. I tak jeszcze na koniec. To, że żyjemy w świecie byle jakości, to żyliśmy tak od dobrych 20 lat. Ale to już jest następna faza. To jest faza w moim przekonaniu totalnej tandety. W ogóle, ale co tu się dziwić, jak to wszystko idzie z góry od polityków. To nie są politycy. W mojej ocenie to, co mamy dzisiaj, to jest system faszystowski, system totalitarny. Nie przestrzegane są absolutnie żadne prawa. To co się dziwić? Co się dziwić, że tam jakiś producent, jakiś chińszczyznę, jak z tym wirusem masakra pakuje w pudełka. A, to jest... To wszystko mówię, to jest moja ocena, to, bo ja już zauważam, że samochody trzeba mieć naprawdę w jakimś takim stanie, że jeżeli by odpukać w niemalowane po dziesięciokroć, ale jeżeli przyjdzie taka potrzeba, że należy uciekać, to trzeba uciekać będzie. To tylko ciekawe gdzie, czy granice będą jeszcze otwarte, czy trzeba będzie przyjąć jakiś zastrzyk z niewiadomą pochodzenia substancją. Wszystko to jest pieniądze. Nawet jacyś tam młodzi ludzie to mówią pokątnie, że oni sami inaczej myślą, ale redaktor naczelny każe mówić tak jak każe. To jest masakra, ale jednak wszyscy trzymają się tych pieniędzy, trzymają. Gdzie te... Po prostu pieniądz owładnął tak ludzi masakrycznie, że gdzie jest ten czas, kiedy dziadek mi opowiadał, że w okolicznych wsiach To jak ktoś budował dom, to po prostu pół wsi szło i mu za darmo, po prostu za darmo za jedzenie pomagało, bo mówili, słuchaj, ja ci pomagam, a to było w ogóle, to było naturalne, ja ci pomagam, a jak na przykład moja córka czy mój syn będzie budował dom czy zięć, to ty mi pomożesz, jasne, to było normalnie. Gdzie są dzisiaj takie wsie? Czy ktoś mi pokaże chociaż jedno miejsce, gdzie w ten sposób sąsiedzi podchodzą do sąsiadów? Nie wiem, nie istnieją takie rzeczy. Strasznie zmaterializowaliśmy się jako Polacy, jako Słowianie. Nie wiem, takie rzeczy są jeszcze może, nie wiem, na wschodzie. Może, nie wiem. Nie, chciałem jechać, nie wiem teraz, czy w ogóle kiedykolwiek pojadę, bo trzymają mnie tutaj.